Lubisz klimat kamienicy? Cegła, drewniany parkiet oraz artystyczna dzielnica Warszawy brzmią jak idealne miejsce do życia? Jeśli tak, mam dla Ciebie coś specjalnego. Nazywam się Wiktoria Wiśniewska i zapraszam Cię na prezentację nietuzinkowego mieszkania przy ulicy Grochowskiej na warszawskiej Pradze. Na 37 m2 znajdziemy tutaj klimatyczny i jasny salon z wygospodarowaną częścią na aneks kuchenny oraz garderobę. Z salonu dostaniemy się do wydzielonej sypialni. Wyjątkowe dla tej nieruchomości elementy to z całą pewnością odkryta piękna cegła na ścianach oraz drewniany parkiet. Co więcej, klasyczne dla kamienicy duże okiennice zapewniające dużo światła przez cały dzień, które mogą być jednocześnie idealnym miejscem na wieczorne czytanie ulubionej lektury. Mieszkanie to jest doskonale zlokalizowane. Tuż przy kamienicy znajduje się przystanek tramwajowy, który zapewnia nam szybki i bezpośredni dojazd do centrum. Niedaleko znajdziemy również sklepy, restauracje, kawiarnie oraz placówki edukacyjne, w tym m.in. Uniwersytet SWPS. Jeżeli podoba Ci się taka wizja mieszkania, przyjdź i przekonaj się na żywo.